Hej, cześć, siemano wam wszystkim. Gramy z Naxasem oczywiście. Naxas, przywitaj się.
Cześć, cześć.
Zawsze mówisz hej, hej, a teraz cześć, cześć.
Bo chciałem być tak, no, kreatywny, no.
A, to chyba, że.
No dlaczego tutaj wyspać się nie mogę?
No bo pewnie wyglądasz na zmęczonego, albo nie wiem, albo zaparkowałeś gdzieś, gdzie nie można spać. Mamy problem, bo nawet w firmie nie mam ładunku. <laughs>
Chyba że jedziemy gdzieś po kawałeczek.
Ja podjadę do Bitumen? Bitumen.
Jadę z tobą, no.
Trochę na dole.
Na dole dla ciebie, tak?
Co?
Na dole dla ciebie.
No tak.
Gość mi przed nosem wyjeżdża, żebym wyhamował. Jak podskakuje samochód na tych lampkach, kurde, w sensie odblaskach między pasami w ciągu.
Ty już pojechałeś?
No. No i ja coś, mam jedną rzecz, ale z Oxnard do Oxnard.
<laughs>
Matko, znowu będziemy się jebać z tym.
Ach. Ja w ogóle jeszcze nie miałem ładunków.
To jedziemy. Jedziemy gdzieś dalej?
Czekaj, muszę najpierw podjadę zobaczyć, czy coś mam.
Weź kurwa nawrócił. Ja tu się zatrzymam.
No ja mam, też mam do Oxnard. <laughs>
No. To co, jedziemy gdzieś dalej kawałeczek?
To chwilę poczekaj, bo coś mi się z kierą dzieje. Co jest?
No, no, fajnie.
Dobra, już jest.
Jak prowadź, gdzie jedziemy.
Nawet nie zaznaczyłem sobie na mapie, poczekaj.
To zaparkuj tu. No już myślałem, że wyjebiesz w swoją supę.
No co, na dół jedziemy, czy gdzie? Czy nie, może tu?
Wybieraj sobie, no.
Dobra, jedziemy do tyłu, czyli...
Nawrócić, tak?
No.
Twojego tyłu.
No tak. <laughs>
Pozwolę. No, czekam, jadę powoli. 15 mil.
O.
Wyprzedzaj mnie. Wiem, że jest ciągło, ale wyprzedzaj. I tam jest niebezpieczny zakręt troszkę niewidoczny. Co ty robisz?
Co robię?
Na drugi pas zjechałeś.
Bo akurat sobie obniżałem fotel i tak wiesz.
A, no rozumiem.
Jedną ręką jedynie wiesz, kierowałem.
Rozumiem. A, slalomem. Zwycięzca. O, co to za mato?
<laughs>
<laughs> Ale ładna dróżka. No to jest ta firma.
Ta na lewo.
Dobra.
Dobra. Ma jakiś Litwin.
A nie mam nic. Nie mam nic.
Ja mam dwie. Jedziemy do Los Angeles dwie.
<laughs> O Boże.
Jedziemy dalej?
No i ja, no tak, bo nic nie mam. To do Bakersfield.
Nie cofać, bo tam jak... Albo dobra, można cofać. Kurwa. No to będziesz prowadził znowu. Oh. No już mi spierdolił. Panie, pan. Co on tam robi? Co ten debil?
No wraca.
<laughs> Co za matą. Jednym ruchem by to zrobił. A to ten, co minęliśmy go wcześniej.
No.
Matą. Jechaliśmy dalej. W sensie wcześniej go minęliśmy. Zjechaliśmy.
Dobra, dobra, nie tłumacz się.
Co nie tłumacz jest? Z czego ja się tłumaczę?
No bo gadasz i gadasz.
Nie, bo nie mogę?
No bo powiedziałem, no wiem, wiem, a ty dalej tłumaczysz.
Nie słyszałem tego.
Jasne.
No nie.
Aha.
Jestem przegłuchy.
I sklerozę masz przy okazji.
No to też.
<laughs>
Ale nie będę zaprzeczał.
Przynajmniej szczery, nie?
No.
<laughs>
Ja bym nie był. Prosto?
Tak.
O kurwa, co za matą!
Co jest?
4% uszkodzeń, bo zjechał na mój pas.
<laughs> A.
Ja jebie. Mam nadzieję, że on ma więcej ode mnie, dużo więcej. Bakersfield.
Czekaj, bo ja tu nie widzę, kurde, że... A nie, tu na prawo, fuck. Tu w prawo skręć.
<laughs> To jest świetne. No i panie, mam dwa. No jedziesz ty i zobaczymy, co ty masz, czy masz w ogóle.
Chwila, już dojeżdżam. Nie przejechałem, no nie.
Ja je. Ale bardzo.
Dobra, Sacramento i Fresno.
Mam do Fresno, no.
Do Fresno, tak?
No. Dobrze, kurde. Jakaś krótka trasa.
Dobra.
Taka ona. O. Jadę przez magazyn, no. Fajnie, przez magazyn można przejechać. Dobra rzecz. To jest moja naczepa. Fajnie, że zajechałem do niej od tyłu. No dobra jest. Będę dojebał teraz.
Dobra, już mam.
O na milimetry. Poczekaj na mnie. No panie, panie, no gdzie jedziesz? Beze mnie? Już jadę.
Jak nic, 40 stóp to ma.
Może. Mam taką samą. To będzie fajnie.
O!
Co? Coś jakieś ogłoszenie.
Jest! W900 jest.
Co to jest?
Już jest W900, Kenworth.
Co? A, nowa ciężarówka.
No, a co innego?
No jestem. No, w końcu to jakoś wygląda. Ale wysokie, ja.
Co wygląda?
No mamy naczepy, jeszcze takie same.
A.
I te też takie same, tylko inne kolorki.
I jedziemy, panie. To mi się podoba.
I autostradę za chwilę.
No. Poradzisz? Będziesz umiał? Ale weź wolno.
Co to było?
Co?
<laughs> Ale wjechałeś.
No, tylko mnie zwolniłeś, musiałem hamować. No nie.
No bo się powoli jedzie, panie.
Nie szkodzi. Fajnie, że można sobie też tę lustereczkę dostosowywać. Kąt ten.
No, no.
Ale mi się na przykład... O, zatrzymaj się, profiler mi się wyłączył. I chłopie mi się tak rusza kierownica. Taki jadę, kurde, nagle łup na bok mnie rzuciło, jak delikatny skręt. I fajnie, że jak, nie wiem, ja przynajmniej miałem tak w ETS-ie, że jak odchyliłem sobie w moim własnym tirze na jakąś kamerę, jakoś tak odchyliłem sobie jak chcę, w ciężarówce, nie?
W ciężarówce.
Wiesz, o co chodzi?
No.
Odchyliłem sobie tak jak chcę, to mi się to nigdy nie zapisało, nigdy mi się to nie zapisywało, teraz jest zapisane zawsze. Się zapisuję to jak ustawię. Nie wiem, czy też tak miałeś.
Jedzie mi na luzie. <laughs>
O skurwesyn.
5 mili, ale jedzie.
No możesz ruszać, możesz ruszać. Jedź, jedź.
Możesz mnie wyprzedzić, więc wiesz, na luzie.
No, jak na razie chcę z tyłu jechać.
No ale wyprzedzać, wiesz, możesz kiedy chcesz.
No wiem.
No.
Nie zawahałbym się.
No tylko, że jeszcze w ogóle mnie nie wyprzedzałeś, więc wiesz.
Była sytuacja. Pociąg. No jest te 55 mili. W końcu.